Duch prawdy doprowadzi was do całej prawdy. Ten duch dzisiaj prowadzi Pawła do Aten na Aeropag. Powiem wam szczerze, że ile razy słyszę o tym Aeropagu, to przypomina mi się YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Snapchat i inne te wszystkie rozmaitości. Dlaczego? Dlatego, że kiedy Paweł staje na tym Aeropagu, wykorzystuje sytuację do tego, żeby głosić prawdę, głosić Jezusa Chrystusa. W danym momencie, w danej chwili tym ludziom. Jesteśmy teraz w specyficznym czasie, czasie epidemii. Wykorzystujemy środki media społecznościowe również do tego, żeby głosić Ewangelię i głosić prawdę. Może to jest ten aeropag współczesności, żeby stanąć na nim i wykorzystać daną sytuację do tego, by głosić prawdę. Wielu nie uwierzyło Pawłowi, ale znalazł się Dionizy, Damaris, inni, którzy poszli za Jezusem Chrystusem. I może kilka osób, dzięki temu, że umieścisz fragment z Pisma Świętego, że dasz świadectwo w tych mediach społecznościowych o twojej relacji z Panem Bogiem, może kilka osób pójdzie za Nim. Warto? Warto. Życzę Wam dobrego dnia, dobrej środy i dobrej kawy z Bogiem.